Więc pewnie ten bunt, te dzieci jeszcze do nas wrócą i powiedzą, a jeszcze to i to i to.
Mhm.
No i fajnie byłoby, żeby dzieci miały refleksję, ale te dzieci będą mieć refleksję, kiedy my będziemy mieć refleksję.
Tak.
No, więc jeśli ta nasza refleksja znowu, wiesz, my to wszystko projektujemy na dzieci, że mamy to nauczyć.
Mhm.
No, nie nauczymy tego, jak my tego nie będziemy mieli.
Mhm. Oczywiście, możemy przeczytać 100 książek tym dzieciom na temat regulacji emocji, ale jak sami nie nauczymy się czegoś i nie zmienimy czegoś w tej regulacji emocji, to one się nie mają siły nauczyć.
Tak. Tak.
Chyba że pójdą na terapię i będą dziesiątki godzin spędzać w gabinecie terapeutycznym.
Dziesiątki, setki.
Setki, tak.
Tak.
Ja mam taką umowę z moim na razie starszym synem, że za każdą godzinę terapii, jak będzie już dorosły, w której będzie omawiał relację z matką i o te trudności, które ja mu przysporzyłam, to ja płacę.
Mhm. To ty płacisz, tak? Okej.
<laughs> Taką mamy umowę.
Wiesz.